Hej, hej, witajcie w kolejnych Daily Newsach, tym razem przygotowanych na 14 października 2019 roku. Zapraszam Was do oglądania. Przykro nam o tym mówić, ale Cabal Online ma się chyba coraz gorzej, a to znaczy, że ma coraz mniej aktywnych graczy. East Games jest zatem zmuszony do wykonania największego łączenia serwerów w ostatnich latach. Dokładnie 23 października serwery Red Moon, Mars oraz Jupiter zostaną włączone do Wenus. Po tej operacji Europejczycy będą mieli do wyboru wyłącznie dwa światy, czyli Merkury oraz Wenus. I miejmy nadzieję, że na tym łączenia się zakończą, kolejnych nie będzie, a w następstwie nie pojawi się również komunikat o zamknięciu serwerów. Jeżeli chodzi o Cabala, byłaby to naprawdę duża strata dla gatunku. W sobotę punktualnie o godzinie 12 czasu polskiego rozpoczęło się tworzenie postaci i rezerwacja ników w grze ArcheAge Unchained. Dotyczy to oczywiście wszystkich osób, które kupiły już egzemplarz gry. Całość rusza w najbliższy wtorek i raczej nie szykuje się już żadna obsuwa, więc 15 października można uznać już za oficjalną, ostateczną premierę ArcheAge Unchained na rynku. Najtańszy egzemplarz gry kosztuje $26, czyli około 100 zł. Zawsze też możecie zostać przy zwykłym, darmowym ArcheAge'u, ale to chyba nie ma sensu. Po debiucie Unchained zwykła wersja gry mocno straci na popularności, szczególnie że Unchained ma wyzbyć się wszelakich elementów pay to win. Jak twierdzi jeden z redaktorów Kotaku, Blizzard szykuje na swoim konwencie wiele dużych ogłoszeń, chcąc tym samym zmazać plamę po ubiegłorocznej klęsce, ale także przy okazji przykryć to, co dzieje się ostatnio w internecie. W tej wielkiej grupie ogłoszeń na pewno znajdzie się coś odnośnie Diablo, pewnie też jakiś dodatek do World of Warcraft, być może Overwatch 2, albo jakaś nowa produkcja związana z tym uniwersum. Reszty możemy się tylko domyślać albo zgadywać. Zapowiedzi zapowiedziami, ale o wiele ciekawsze jest to, jak zachowają się uczestnicy wydarzenia. Czy będą klaskać i udawać, że ostatniej afery nie było, czy jednak gwizdać i buczeć na firmę. Fani Hearthstone'a raczej nie wymażą z pamięci tego, co ostatnio się stało. Co innego z fanami World of Warcraft czy Diablo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tak przy okazji, no kurczę, chyba jeszcze żaden BlizzCon nie zapowiadał się tak ciekawie pod względem czy to wydarzeń, czy kontrowersji. Astellia ma się chyba lepiej niż wszyscy sądzili. Początkowe opinie są dobre, graczy też chyba nie brakuje, a wydawcy zostali zmuszeni, aby otworzyć nowy serwer. Chodzi konkretnie o europejski świat, co oznacza, że Astellia cieszy się większą popularnością w Europie niż w Ameryce Północnej. Świat nazywa się Canceria oryginalnie i wkroczył kilkanaście godzin temu. Jeżeli natomiast chcecie zagrać na serwerze czy w ogóle w tą grę, to musicie liczyć się z wydatkiem około 115 zł, bo tyle kosztuje najtańszy egzemplarz. Daybreak jest taką znaną firmą, która działa m.in. przy EverQuestach, PlanetSide'ach, DC Universe Online czy H1Z1. Deweloper m.in. całkiem niedawno wypuścił również Early Access PlanetSide Arena. Nie uchroniło to jednak firmy przed zwolnieniami. Nie wiadomo co prawda, ile osób pożegnało się z pracą, ale mamy informację od pracowników, że Daybreak zwolniło sporo ludzi pracujących właśnie przy najnowszym dziele. Poza tym osoby zajmujące się innymi projektami oraz będące członkami różnych zespołów również zostały wyrzucone z roboty.
Daybreak potwierdziło, że zwolniło niektórych pracowników w ramach planu restrukturyzacji firmy. Deweloper przekształcił całą załogę w oddzielne zespoły, które zajmują się tylko i wyłącznie daną serią lub grą. Warto wspomnieć, że w zeszłym roku dochodziło do podobnych zwolnień w kwietniu oraz grudniu. Pozostaje więc mieć nadzieję, że zmiany zapowiadane przez szefostwo firmy wyjdą na lepsze, a nie odbije się to negatywnie na samych grach. Bo powiedzmy sobie szczerze, ich gry złe nie są. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!